Dzień dobry.
Dobry.
Powiedz mi, jak masz na imię?
Nie mów, że mnie nie znasz.
No coś nie kojarzę.
Aha. No to powiem... <clears throat> Creeper.
Ile masz lat?
<laughs> Skąd ja mam to wiedzieć?
Dobrze, co nam dzisiaj zaprezentujesz?
Trudno powiedzieć. Jakąś piosenkę może.
No to do dzieła.
Dobrze, tylko się przygotuję.
Dobrze.
<clears throat> Koniec. Mogę jeszcze taką inną piosenkę, ale będzie to was kosztować, no jakby to powiedzieć, wybuchnięciem czy coś.
Nie, nie, dobrze. Piggy, Piggy, ty pierwsza.
Muszę do was wtedy podejść.
Co o tym sądzisz?
To było bardzo ciekawe. Ale jednak ja jestem na nie.
Przykro mi, Creeperze. Ja niestety też jestem na nie, ale powodzenia następnym razem. Dzięki, na razie. Dzień dobry.
Witaj. Ja.
Wszystko dobrze?
O, jest lepiej.
Co proszę? Dobra, gdzie pan najpierw mieszka?
W jaskini.
W jaskini? To dobrze.
Tam za rogiem.
Jak się pan nazywa?
Jestem zombie.
A ile ma pan lat?
Ile pan ma lat?
A ile ty masz?
Co proszę?
Nie, dobra, ale jakieś 137.
Aha, pan jest na Helu? Dobra. Dobra, to co pan nam zaprezentuje dzisiaj?
<clears throat> Czekajcie. Przygotuję się.
Proszę się przygotować, oczywiście.
No. A ty, Piggy, nie stój tyłem.
Nom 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 nom.
Dobra, dość, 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 przerwij to. Już. Uszy pękają. Przerwij to. Moje uszy. Ała. Idź go gryź. Piggy, gryź go.
Bierz go! Oszalałeś?
Skończyłem.
Dobra, to teraz przejdźmy do głosowania.
No jednak, no ja mówiłam dość, no bo to było piękne, ale jednak troszeczkę za długo pan to śpiewał. Ale to było bardzo piękne, ja jestem na tak.
No... Zombie, powiem ci tak. Nieźle śpiewasz. Ale jak Piggy mówiła, no niestety za długo. No ale dam ci tą szansę. No i przechodzisz dalej. Dziękujemy. No, to następny.
Przepraszam, ale musimy powiększyć wejście.
Dobra. Witamy. Na początku powiedz, skąd przyjechałeś, jak się nazywasz, gdzie mieszkasz.
Dobrze. Przyjechałem z Wałbrzycha.
Tak.
Mieszkam w Jaskini i nazywam się Giant. I moim starszym bratem jest zombie.
Ten mniejszy trochę.
Starszym?
Tak.
Myślałem, że młodszym.
Nie. Jak się pali, to widzi pani efekty.
Tak. Co pan dzisiaj nam zaprezentuje?
Instrukcja obsługi kuchenki mikrofalowej.
Dobrze, to do dzieła.
Dobrze. Numer 1. Ustaw kuchenkę mikrofalową na stabilnej, równej powierzchni. Dla umożliwienia poprawnej pracy kuchenka musi mieć zapewnioną dostateczną wentylację. Czemu pani we mnie rzuca? <laughs>
Ponieważ to jest głupie, a kiś mi stąd, no zejdź ze sceny, proszę zejść ze sceny.
Dobra, proszę wyjść. <laughs> Nie na nas! Zapraszamy zwycięzcę dzisiejszego programu. Witamy, panie Zombie. Jest pan zwycięzcą dzisiejszego programu. Otrzymuje pan 20 tysięcy złotych
Gratulujemy serdecznie.
oraz wyjazd na Hawaje. Dziękujemy, może pan opuścić. Jak będzie pan wychodził przy okienku, odbierze pan bon na 200 tysięcy, przepraszam, na 20. Do widzenia.
A kto waszym zdaniem powinien wystąpić w kolejnej edycji Mam Talent? Yeah!
Piszcie w komentarzach.